Witam serdecznie na moim kanale Bea Mea. Chciałabym dziś Państwu przedstawić horoskop, czytanie na miesiąc sierpień dla strzelców na sierpień 2021. Rozpocznę od tasowania. Chciałam oczywiście powiedzieć, że czytanie jest ogólne, więc może nie rezonować ze wszystkimi. Na tyle osób, które oglądają, czy ewentualnie będą oglądały. To jest raczej niemożliwe, aby wszystkim pasowało. To będzie krzyż celtycki, jak zwykle. Rozpoczynamy. Z jaką energią strzelce wchodzą w miesiąc sierpień? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi w miesiącu sierpień? Co przychodzi? Co strzelcy mają w głowach, myślach, w planach? Jak się czują strzelcy w tej sytuacji? Co przychodzi z zewnątrz, z otoczenia? Czego nie wiedzą, czego nie spodziewają się strzelcy? I energia końcowa. Na spodzie. Na spodzie mamy królową mieczy w odwrocie. Albo osoba, tutaj może pojawić się osoba z trygonu powietrza, wodnik, bliźnięta waga. Albo nie umiemy podjąć decyzji, albo jakieś problemy urzędowe. Tutaj jakieś trudne decyzje urzędowe mogą być, lub trudne decyzje związane z jakimiś działaniami, jeśli chodzi o służbę zdrowia, czyli coś ze zdrowiem może.
Strzelce wchodzą z energią wisielca, czyli jakieś zawieszenie. Jakiś strach też, zawieszenie. Nie wiemy, nie wiedzą, co mają robić. Muszą się troszkę odizolować. Muszą spojrzeć z innej perspektywy na sytuację. Muszą przemyśleć pewne sprawy. Potem dopytamy, o co chodzi. Co jest podstawą tego, że się tak czują, że takie działania? Podstawą tego jest to, że nie wiedzą, co wybrać. Nie wiedzą, co wybrać, mają bardzo dużo opcji i muszą się zastanowić dobrze, muszą dobrze przemyśleć pewne sprawy, aby wiedzieć, jaką podjąć decyzję, co wybrać. I dlatego to odosobnienie, to zawieszenie. Co pomaga lub przeszkadza? No tutaj znowu jest jakieś urzędowe coś. Tu co przeszkadza może? Przeszkadza to, że nie ma równowagi. Nie ma równowagi emocjonalnej, nie ma w ogóle równowagi jako takowej. I tutaj mogą być problemy urzędowe. Mogą być problemy urzędowe, jakaś niesprawiedliwość może spotkać strzelce ze strony innych osób, instytucji. Może w pracy jakaś niesprawiedliwość i teraz no, nie wiedzą, co wybrać i jaką podjąć decyzję. Tak więc strzelce zostawiają te sprawy. Najpierw muszą przemyśleć wszystko i dopiero będą się zastanawiać nad tym, co się może tutaj wydarzyć, czy to chodzi o jakieś sprawy urzędowe, czy nie. Jeżeli tak, no to muszą coś wybrać i coś przemyśleć. Co odchodzi u strzelców w miesiącu sierpniu? Odchodzi zła przeszłość. Odchodzą rozmyślania o złych sytuacjach, jak jacyś fałszywi przyjaciele, którzy tu byli. Te osoby będą odchodzić, jakieś złe kontakty. To powinni również przemyśleć, powinny strzelce również przemyśleć i to właśnie będzie odchodzić. Co przychodzi w miesiącu sierpniu u strzelców? W miesiącu sierpniu strzelce będą wychodzić z jakiejś żałoby, z jakiegoś bólu, z jakiegoś zranienia, smutku, żalu. No także Jeszcze dołożymy, ale to przede wszystkim to będzie. Co strzelcy mają w głowie, w myślach, w planach? Rozpoczęcie czegoś nowego, może jakiegoś kursu, szkolenia. Może młodzi strzelce, młode osoby spod znaku strzelca idą na studia. Może rozpoczęcie nowej pracy, rozpoczęcie swojej działalności gospodarczej, a może tutaj mają w głowie jakieś dziecko, albo jakiś pomysł finansowy. Nie wiem, może jakieś dziecko, ale tutaj jest pozytywnie. Jak czują się w tym strzelce, w tym miesiącu, w tej sytuacji? Dużo rozmyślań. Tutaj jakieś takie smutki, jakieś takie blokady, dużo przemyśliwań, takich trochę bolesnych myśli, może w związku z tym, co tutaj było i teraz wychodzą z tych smutków, to może tak się czują. Tutaj też jest ta karta tej szóstki kielichów w odwrocie, także może tutaj się tak czują, przybici trochę. Co z otoczenia? Z otoczenia przychodzi do strzelców albo osoba, albo sytuacja, to jest król buław. Albo osoba spod znaku też ognistego, lew, baran, strzelec, ale taka osoba niezbyt przychylna, taka despotyczna, która wie wszystko najlepiej. Także tutaj może się pojawić taka osoba, albo strzelce nie potrafią podjąć właśnie tu decyzji, bo nie mają pewności i nie panują nad pewnymi sprawami. Także to przychodzi z otoczenia. Czego nie wiedzą, czego się nie spodziewają. Nie spodziewają się, że będzie właśnie coś do wyboru, albo że będą musiały podjąć jakąś decyzję, co wybrać. Tutaj chodzi o może dwie prace, dwie osoby, jakieś dwa kierunki w szkole. Także tutaj powinny podjąć decyzję, albo chodzi o to, że będzie taka równowaga. Jeżeli podejmą decyzję, jeżeli się zdecydują na coś, to będą się czuły w takim balansie, w takiej równowadze. No, albo będą miały dwie opcje i nie będą wiedziały też, co wybrać, tylko będą miały te dwie opcje. Na koniec miesiąca Wychodzą z miesiąca sierpnia kartą kielich odwrócony. Czyli tutaj no, raczej będą się musiały skupić na sobie. Tutaj nic nie przychodzi nowego, jeśli chodzi o uczucia. Będą się musiały skupić na sobie. Samorozwój duchowy, emocjonalny. Jeszcze dopytamy. Zapytamy, czego dotyczy ten wisielec. O, tu jakaś równowaga. Umiarkowanie. Tu taka jakaś stabilność powinna być. Czyli tutaj będą się czuły takie w takim umiarkowaniu, w takiej równowadze, mimo to, że będą się zastanawiać. Ale to będzie takie spokojne zastanawianie się, to będzie takie zrównoważone podejmowanie decyzji. Dlaczego mamy tutaj sąd, sprawiedliwość w odwrocie? Aha, bo tutaj jest jakiś magik. Tutaj jakaś osoba bardzo, bardzo elokwentna, bardzo komunikatywna, ale to może być też również rozpoczynanie czegoś nowego, albo jakaś komunikacja, jakieś informacje. Może jakieś informacje przychodzą i tutaj nie wiecie, co zrobić. Tu jakieś takie informacje, może urzędowe, albo chodzi właśnie o działalność gospodarczą i tutaj ciężko jest rozpocząć to wszystko. Dlaczego tutaj mamy tą piątkę kielichów w odwrocie?
Bo as kielichów. <laughs> Czyli to samo. Bo tutaj no, ten żal, ten smutek odchodzi i tu trzeba jednak zapomnieć o tych wszystkich smutkach, zapomnieć o przeszłości, tylko się zająć sobą właśnie, czyli się powtórzyło. No tu nie było jakiejś miłości, jakiś interesowny związek może był, albo jakaś sytuacja interesowna. <clears throat> Przepraszam. I dlatego teraz trzeba się zająć tylko sobą, zostawić te smutki, przeżyć to wszystko jakoś i pójść do przodu, podjąć decyzję, zastanowić się, wybrać coś. Dlaczego mamy tego króla buław w odwrocie? Bo jest świat. Czyli coś zakończacie, a nie umiecie podjąć decyzji, bo nie czujecie się pewnie. Tu chodzi cały czas o podejmowanie jakiejś decyzji. Dlaczego ta dwójka monet? Bo w odwrocie wisielec. W odwrocie wisielec. Czyli tu będzie już podjęta decyzja. Czego się nie spodziewacie. Tutaj na początku był ten wisielec, czyli na początku, kiedy nie wiecie, co zrobić, musicie podjąć decyzję i zastanawiać się. Tutaj wychodzi, że podejmiecie tę decyzję i wybierzecie coś. Czy pracę, czy osobę. I dlaczego ten kielich w odwrocie? Aha, bo tutaj jakaś zależność. Dziewiątka monet w odwrocie. Jakaś zależność od kogoś była, albo jest, albo zależność od sytuacji, od miejsca. I teraz tutaj musicie się może raczej skupić na sobie. No tutaj, albo tutaj nie macie pracy, tutaj jest brak pracy, brak samodzielności, brak niezależności. Czyli tu trzeba będzie przemyśleć, może chodzi o pracę, że trzeba zdobyć pracę. I teraz musicie się skupić na sobie, żeby odzyskać tą niezależność. Może jeszcze zapytamy, czego dotyczą te wybory, ta siódemka kielichów. Ha! Siódemka kielichów, bo siódemka kielichów. No to jest super, no jeszcze tak nie było. Po prostu siódemka kielichów, bo siódemka kielichów, czyli no musicie po prostu podjąć decyzję. Czyli się potwierdza. Jest zdublowane. Nic dodać, nic ująć.
Jeszcze tutaj weźmiemy kartę radę dla Was na miesiąc sierpień. Karta rada. Rycerz wody, czyli uczucia albo osoba. Emocje, romantyczność, entuzjazm, kontemplacja. Czyli powinniście tutaj właśnie zastanowić się może nad tą osobą albo po prostu kontemplować. Tutaj, no tutaj jest trochę jest tych kielichów. Raz, dwa. Tutaj jest trzy, cztery. Tutaj pięć, no. Także tu szósta. Także powinniście może uczuciowo też podejść do tego. Chyba że to jest jakaś osoba właśnie, z powodu której tutaj te były te smutasy. Może jeszcze dołożymy jedną. O, koło fortuny. Czyli tu przyjdzie coś od losu. Czyli tu jest taka rada, żeby się nie smucić, tu emocjonalnie się nie zastanawiać za bardzo, nie przejmować się, stanowczo podejść do sprawy, bo tutaj los Wam pomoże. Koło fortuny. Koło fortuny to jest zmiana na dobre, czyli nie bać się niczego, nie być zbytnio emocjonalnym, bo i tak koło fortuny przyjdzie i będzie jakaś zmiana. Czyli mimo to, czy tam podejmiecie, nie podejmiecie, chociaż tutaj na końcu jest, że wisielec w odwrocie i przy dwójce monet, czyli podejmiecie jakąś decyzję, wyjdziecie z tego zawieszenia, bo koło fortuny Wam pomoże. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie czytania. Prosiłabym o subskrypcję, lajki, ewentualne komentarze i do następnego razu.